Zadanie trzecie. Podaj wszystkie pary liczb naturalnych dodatnich spełniające równanie. No i zacznijmy od pierwszego. 3x dodać 2y równa się 17. No i teraz tak, jeżeli ja za x wstawię jedynkę, to co mogę wstawić za y? Jak za x wstawię 1, to mam 3 razy 1, czyli 3, to do 17 brakuje mi 14. A to oznacza, że y musi być siódemką, bo 2 razy 7 to 14. No i kolejne, sprawdzam, czy mogę sprawdzić dwójkę? No nie bardzo. Dlaczego? Bo jak tutaj podstawię parzystą liczbę, dwójkę, czwórkę, szóstkę i tak dalej, no to okaże się, że to całe będzie parzyste. Więc to całe musiałoby być nieparzyste, żeby łącznie było 17. Kiedy to całe będzie nieparzyste? No kiedy y nie będzie liczbą naturalną dodatnią, tak? To musi być wtedy liczba, to musi być ułamek, coś z połówką, bo 2 razy 1,5 to jest 3, 2 razy 2,5 to jest 5 i tak dalej. Czyli to nie może być parzyste, więc sprawdzamy tylko nieparzyste. No to lecimy dalej. Jak nieparzyste, to sprawdźmy trójkę. 3 razy 3 to jest 9, tu mamy 17, czyli brakuje nam 8. Jeżeli brakuje nam 8, to 2 razy ile to jest 8? 2 razy 4, czyli mamy punkt o współrzędnych 3 i 4. Dalej powiedzieliśmy, że czwórka nie może być, to sprawdźmy piątkę. 3 razy 5 to jest 15. No jeżeli to jest 15, to 2 razy ile daje nam 2? 2 razy 1. Bo 15 dodać 2 to jest 17, więc to musi być dwójką, czyli y musi być jedynką. No i dalej mamy naturalne dodatnie, tu mamy powiedziane. No to jeżeli byśmy podstawili siódemkę, to jeszcze pokażmy, co się wydarzy. 7 razy 3, 21. Przekraczamy 17, czyli już nie może być. Czyli nawet tego nie rozpatrujemy dalej. Mamy wszystkie trzy pary liczb. No to sprawdzamy b. 3x dodać 4y równa się 17. No i teraz analogicznie, jeżeli to jest czwórka, no to tutaj musi być liczba nieparzysta. No bo 4 razy cokolwiek da nam parzystą tutaj. No więc jeżeli to ma być nieparzyste, to podstawmy jedynkę. Podstawmy jedynkę. 3 razy 1 to 3. 17 odjąć 3 to 14. 4 razy ile jest 14? Razy 3,5. To oznacza, że to nie może być jedynka. No to za x wstawmy trójkę. Zobaczymy, co się wydarzy. 3 razy 3 to 9. 17 odjąć 9 to 8. 4 razy ile to jest 8? 4 razy 2. No jak podstawimy piątkę, no to już będzie też za dużo, tak? Bo 3 razy 5, 15, to musiało być równe 2, więc y nie będzie liczbą całkowitą na pewno. Całkowitą dodatnią nawet, nie? No i przechodzimy do podpunktu C. 2x dodać 4y to 17.
No i podobnie. Tylko tu nie musimy tego w ogóle rozpatrywać. Dlaczego? To jest brak rozwiązań i już mówimy dlaczego. Jeżeli mamy, x ma być naturalny dodatni, y również, a tu mamy 17, to co najmniej jedna z tych liczb 2x albo 4y musiałaby być nieparzysta. A 2 razy cokolwiek i 4 razy cokolwiek, co nie jest ułamkiem, nigdy nie będzie nieparzyste. Czyli tak naprawdę od razu możemy powiedzieć ze względu właśnie na to, że nie ma rozwiązań. No mam nadzieję, że to jest jasne. Jeżeli nie, to piszcie w komentarzach. Postaram się coś tam jeszcze dopisać.